Minister chciał odeprzeć nieprawdziwe jego zdaniem zarzuty lekarza w sprawie recept, ale użył do tego informacji, które zdaniem ekspertów nie powinny być ujawnione. Minister tłumaczy, że nie złamał prawa. Cyprian Jopek.
No nie można tak tego zostawić.
Dr Piotr Pisula wysłał Adamowi Niedzielskiemu pismo przedprocesowe z wezwaniem do przeprosin i wpłaty 100 tysięcy złotych na poznańskie hospicjum. W innym wypadku lekarz pójdzie do sądu.
Prawo zostało złamane w momencie, w którym pan minister upublicznił moje wrażliwe dane.
To reakcja na ten internetowy wpis Adama Niedzielskiego.
Piotr Pisula, Szpital Miejski w Poznaniu. Lekarz wystawił na siebie receptę na lek z grupy psychotropowych i przeciwbólowych.
Pojawił się dzień po tym, gdy wspomniany lekarz w TVN powiedział o problemach poznańskich medyków z wypisywaniem recept na leki przeciwbólowe.
Weryfikacja pakietu recept zakończona niepowodzeniem.
Po zmianach wprowadzonych przez Ministerstwo Zdrowia.
Jest to kłamstwo, kłamstwo niesione przez lekarza do jego pacjentów.
Odpowiada rzecznik resortu. Wcześniej minister oświadczył, że działał w obronie dobrego imienia ministerstwa.
Musimy reagować.
Urzędnicy twierdzą, że lekarz mógł wystawiać recepty, czego dowodem miały być leki, jakie wypisał sam sobie.
Powiedziałem prawdę o tym, że nie mogłem żadnemu pacjentowi wystawić recepty. Zresztą nie tylko ja.
Kontaktowaliśmy się z placówkami szpitalnymi, w tym z największą placówką szpitalną w Poznaniu. Co usłyszeliśmy? Nie było takiego problemu.
Naczelna Izba Lekarska staje murem za doktorem Pisulą, bo do soboty setki lekarzy zgłaszały problemy z wypisywaniem recept na leki przeciwbólowe i psychotropowe. Medycy uważają też, że minister złamał prawo, pisząc o lekach, jakie doktor, będący także pacjentem, wypisał sobie na leczenie kontuzji.
Zburzono zaufanie do systemu, który dla lekarzy i dla pacjentów jest błogosławieństwem.
Systemu z danymi wrażliwymi pacjentów, ich chorobami i zażywanymi lekami.
To się w głowie nie mieści.
Politycy Koalicji Obywatelskiej weszli do Ministerstwa Zdrowia z kontrolą poselską. Według nich wpis to odwet za krytykę. Posłowie ustalili, że po wypowiedzi medyka minister wydał ustne polecenie sprawdzenia słów lekarza. W odpowiedzi miał otrzymać dane medyka internetowym komunikatorem.
Informacje najbardziej wrażliwe, informacje dotyczące naszego stanu zdrowia, leków, które są nam wypisywane, albo lekarzy, którzy te leki wypisują, są przekazywane komunikatorem WhatsApp, bez żadnego zabezpieczenia.
Apelowałbym, żeby również media nie wzbudzały ciągłego poczucia zagrożenia, bo mam wrażenie, że mówienie o strachu lekarzy w najróżniejszych kontekstach stało się ostatnio hobby.
Dzisiaj trudno jest spojrzeć pacjentowi w twarz i powiedzieć, kiedy opisuję pana sytuację zdrowotną w systemie, to jest pan bezpieczny i pana dane są bezpieczne.
Dementuję.
Rzecznik resortu zaprzecza, by jakiekolwiek dane wrażliwe przesyłano internetowym komunikatorem. Kategorycznie zaprzecza, by minister miał wgląd w dane wrażliwe pacjentów.
Nie mamy dostępu do informacji z kont pacjenta i z kont lekarza. Każda informacja na koncie pacjenta i koncie lekarza jest zaszyfrowana.
Urzędnik mówi, że są dwa systemy. Pierwszy z kontem pacjenta i lekarza, z wypisywanymi lekami.
Dostępny tylko dla lekarzy. Drugi to system e-zdrowie, który monitoruje medyków, pokazuje liczbę wypisywanych recept. I to z tego systemu skorzystał minister.
I nie popełniono tu żadnego przestępstwa.
Innego zdania jest dr Piotr Pisula. Cyprian Jopek, Wydarzenia.
Czy nasz